Dzień dobry. My z gazowni. No rzeczywiście, koleś, jakieś małżeństwo starsze spotkałem przed chwilką i opowiadali o tym dworku. Te dachówki są kupę, kupę forsy warte. Stare, zniszczone i tak dalej. A pałacyk prezentuje się... Moment, mi to zobaczę. Pałacyk prezentuje się ruina w budowie. W przebudowie. Podobno za duże koszty i stoi w miejscu. Zabezpieczenia są, co prawda, ale to musi być zabezpieczenie jakoś tak. To jest prywatne. Bardzo fajnie. Widzę, że moja partnerka znużona. Kolejny pałac dzisiaj. Już masz dość? Piwnice zalane, więc nie będę wchodził. Nie ma bata na dzielnicę. Nie, nie będę wchodził. Nie, nie będę. Ewentualnie trzy metry w głąb. Ale wiesz co? Co jak co? Ale woda czyściutka i klarowna. Bardzo. Ej. Patrz na to, żona. Wygląda zarąbiście. Dobra. <laughs> Naprawdę baja wygląda to odbicie. Mamy klatkę schodową do wody. Bajer. I mamy też park. Powycinane. A! Biała dama straszy. O, ale wycinka. Stare, duże ładne drzewka. Ładne, duże, stare. Kurwa. Nie widno, nie, no, no, no nie, nie się głąbów. Odwrotnie. Tak. Czy dobre? Aha, dobra, pomieszczenie tylko takie jedno. Podłoga się rusza. I to idziemy do wejścia głównego, nie? Teren budowy. Chodzisz? To proszę. Schody są tak bardzo niepewne.
Wow. Wow dwa. <laughs> Nieźle. No. Całkiem milusio. Takie miejsce to ja lubię. Jaki bajer. <laughs> Patrzcie na to. Gdzie jesteś? Jak można zwiedzić wszystko w tak krótkim czasie? Szybka jesteś! Czyli jej się już nie chce. Okej. Okej, okej, okej. To jest ładnie. Dobra, światełko. Mi się przydało światełko, światełko, światełko. Dobra! Jest jakaś kaseta. Ale jest przegnite wszystko. Dach do wymiany. No. O kuźwa. Weź zaryzykuj. No, proszę bardzo. Patrzcie, co tam jest. Rozwaliłem troszeczkę. Niech będzie. Psuja ze mnie. Żeby wam pokazać. Żeby kuźwa, naprawdę, ja, ja leżę na ziemi teraz. Żeby jak najbardziej ciężar rozłożyć. Ale tutaj to wszystko czeka długi spacer w dół. A nie chciałbym lecieć z tym na dole. Dlatego kuźwa, nie wchodźcie jak się... Nie wchodźcie na takie, nie wchodzimy na takie rzeczy w ogóle. Ja się cofam. I po drugie, nie pytajcie się, czemu mam czokan. Patrz, no kuźwa. Patrz, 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 patrz. Jest wszystko spłukniało w chuj. Dobra. Kuźwa. Spierdzielamy stąd. Eee, co mamy? Coś mamy?
Co? Czekaj. Widno, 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 widno. Tu też zerwana. Nie. Nie ma najmniejszego sensu tutaj łazić. Ale to jest jakieś papierzysko. Kurna, to jest element. Papier. To jest co? Rozmowy telefoniczne, karta zamówienia rozmowy telefonicznej, ale bajer. E, a tu mamy z gruntów na hektary. Co to jest? Karta zarobkowa miesięczna. Niezłe. To mnie interesuje. Podkreślam, ja leżę. Kilogramów ziemniaków. A, jest karta przychodu. Ziemniaków. Rozliczenie, takie coś. Ale nie ma daty. A szkoda. To jest jakieś zszyte. Dobra, szukamy jakiejś tam chociażkolwiek daty. Obszar, obszar. Uh, uh, uh. Ble, ble, ble. piętnaście, jeden, cztery. Razem ile kilogramów? Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. A góra na stopce? Nie ma. Nie ma. Dupa. Nie ma dat. Szkoda. No to najbardziej mnie interesuje. Znaczy nie najbardziej. Ale to jest najbardziej wiarygodne. Niestety, bez daty jesteśmy. Fajne. A! Nie, tam nie będę ryzykował. Zresztą wychodzę. Zresztą i tak leżę na ziemi. Dobra. Teraz się wycofać i stąd wyjść.
Nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię. Nie lubię tutaj. Za duże ryzyko. Nie. Nie ma sensu. Patrzcie. Kurwa. Moment, lecisz. Nie, spierdzielamy. Wszystko już się trzęsie. Tylko jeszcze dwa zdjęcia i koniec. Ładnie. Ruinka jak się patrzy. Ruina trzy D. w w w kropka ruiny kropka com kropka p l. Nowy link na urbexy. Nie, spierdzielam, bo tu jest kurde wszystko się trzeszczy. Nie, koniec. Dobra, dołu nie sprawdziłem jeszcze. No to idziemy dół sprawdzić. Haha. Aha. I proszę bardzo. Kurna mać, no to jest rudera. Zaniedbany ten pan. Jezus, jest taki ładny pałac. W takim miejscu to jest pięćdziesiąt metrów od Zalewu Włocławskiego, nie? A jest tak zaniedbany, że aż szkoda patrzeć. O, los się. Dobra. Sorry, ale pierdolę głupoty, bo jestem kurwa zmęczony. Stick mi się rozwalił, więc tam nie mogę zrobić fajnych zdjęć. Deski są rozwalone. Dziwne. Co to jest, to nie wiem. Dobra. Jezus. W stronę, o, światła. I tam byliśmy. No, musiał być ładny, naprawdę. Miejsce zajebiste. Ale kurwa, cała reszta do dupy. Dobra. Wychodzimy i jedziemy dalej.
Tak, w powozowni były kaski, trzeba było wziąć. Ale teraz jest pięknie. Ujęcie? Super.